Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnych warsztatach w Miejskim Ośrodku Kultury. Dzisiaj to będą małe zajęcia z modelarstwa. Pokażę Państwu, jak wykonać dioramy. Diorama to jest taki przestrzenny model. Pierwszym tematem będzie wykonanie małego fotela usytuowanego we wnętrzu, a drugą dioramą, drugą dioramą będzie wykonanie ławeczki usytuowanej w parku. Do wykonania naszych modeli będziemy potrzebować wydruki. To jest wydruk e, wnętrza, w którym będzie stał fotel. To jest model nasz park i ławeczka. Bardzo proste modele. Do wykonania naszych dioram będziemy potrzebować nożyczki, nożyk, klej typu Wikol, ewentualnie klej Butapren, wypisany długopis, linijkę i chęci. Zapraszam serdecznie. Dobrze, przystępujemy do wykonania pierwszej dioramy składającej się z ławeczki w parku. Przystępujemy do wycinania. Nożyczkami wycinamy poszczególne elementy. Nasza ławeczka składa się z trzech elementów. Pierwszym jest ławeczka, którą będziemy zginać i kleić, a kolejnymi dwoma elementami są podpórki do naszego tła.
Przy pomocy linijki i wypisanego długopisu przystępujemy do zginania, zaznaczania, w którym miejscu będziemy zginać na kartce zaznaczonej liniami przerywanymi. Rysujemy, nie ma śladu, a łatwiej nam będzie zgiąć. Te dwa wycięte, sklejone elementy przykleimy do tła naszej dioramy, tak żeby nam się na kartka nie przewracała. Miejsce klejenia zaznaczone jest kropką.
Gotowe tło i gotowa ławeczka. Przystępujemy do drugiego modelu. Drugim modelem będzie fotel. Mamy wszystkie gotowe elementy naszego fotela. Element główny i boki, jak również podpórki do naszego wnętrza. Wycinamy niepotrzebne białe brzegi kartki. Gotowe wycięte elementy zginamy również, tak jak w przypadku naszej ławeczki, wzdłuż linii przerywanych.
Dzisiaj na zajęciach wykonaliśmy dwie dioramy. Jedną z nich jest fotel we wnętrzu, pięknym, stylowym. Drugą ławeczka w parku. Dla wszystkich, którzy mają więcej cierpliwości, mam dla Państwa model Biedronki. Tę Biedronkę wykonałem parę dni temu. Oczywiście wymaga więcej pracy dla bardziej zaawansowanych modelarzy, ale bardzo sympatyczna biedronka na liściu trawy. Taką biedronkę również będziemy mogli pobrać na stronie Miejskiego Ośrodka Kultury. Biedronka składa się z trzech kartek. Ja zaprezentuję. To jest liść i podstawa. Model bardziej skomplikowany, dlatego też na stronie Miejskiego Ośrodka Kultury będą zamieszczone instrukcje, jak krok po kroku obrazki pokazane, jak możemy ją wyciąć, pozginać i posklejać.